Automat z kartami Pokémon, ale to zakupy inwestycyjne. Przed nagraniem kupiłam sobie jeszcze Prismatika. Toploadery. Biorą nam nasze toploadery, z tego co widzę. I jum. I idą nam tutaj. O, dobra. Zaraz sobie sprawdzimy wszystko. Następnym produktem będzie. Ja też dziękuję. Będzie to Mask of Change chyba to się nazywa. Jest to numerek 31. Nie, stop. To trzeba najpierw kartę użyć. Karta. Push to start. Push to start. Przepraszam.
Proszę wybrać produkt.
30, nie, 60, nie, spokojnie. 31. Dają nam naszego boosterka. I ju. Dziękuję bardzo. Paldean Fates. Halo?
Proszę wybrać produkt.
To jest numerek 42.
Proszę użyć karty.
O, uwaga, uwaga, biorą nam go. I jum, spadło nam. I ostatnią rzeczą, którą sobie weźmiemy, będzie Battle Partners.